Cześć, z tej strony PapaNEW i mamy dzisiaj nową bitewkę na tym oto tutaj S T R V sto trzy B dziesiątego poziomu. Kolega jest wylosowany ósemkami, e, mapa autostrada, zawsze mam problem z nazwami, nigdy ich nie pamiętam. E, sponsorem jest Dawid jeden dwa trzy cztery pięć dziewięć. S T R V to jest typowy czołg do, do grania w zasadzie y, daleko na drugiej linii, ale tutaj bitewka w drugiej fazie będzie wyglądała troszkę inaczej. Zobaczcie. Na początku bitwy standardowo kole-, kolega jedzie i na jedną z y, pozycji, które wykorzystuje większość T D ków. O ile jest dobry spot, to, to można coś tu zrobić. Tutaj w krzaczki koło tego tam budynku będzie sobie stał, będzie sobie snajpił. No jak to T D k, no szczególnie S T R V, tak? O, tutaj już mamy H W K. Pokażę, jak kolega celuje, jak strzela. O, tutaj bez problemu jeden strzał. Zauważcie, że było wykrycie. Nie ma T D ków. Nie ma, przepraszam, T D ki są. <laughs> Nie ma art. O, tutaj drugi strzał. Bardzo ładny wszedł, prawie bez przymierzania. E, nie ma art, nie ma baboków. Jak zwał, tak zwał. No, gówno rzutów też na to mówią. Tutaj się Ferdynand został wykryty, bo źle stał. E, to jest właśnie nieodpowiednie stanie w krzaczku. Stoi się w krza-, za krzakiem, nie w krzaku, bo tak to zostaje bardzo szybko wykryty. Tu kolega sobie go ładnie farmi. Gra bez golda. Jeszcze się upewnijmy. Tak, bez golda. No, tutaj mamy E B R-a. Zobaczymy, jak pójdzie z E B R-em. Tutaj celowanie troszkę opóźnione. Oj, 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 nie, to trzeba przed E B R-em. On za szybko jeździ, żeby strzelać równo z nim, trzeba przed nim. Uuu, tu drugi strzał nietrafiony. A mogło być, a mógł być damage dodatkowy zrobiony. Na razie mamy go dwa trzysta jeden frag. Znowu E B R jedzie. Znowu troszkę za późno. Teraz wykrycie. Kolega dostał od przeciwnego S T R V sto trzy B. Druga pesteczka i cofamy się, uciekamy troszkę. Wiadomo, tutaj z lewej strony obiekt czterysta trzydzieści atakuje, choć tu jest, tu są cztery pojazdy, <laughs> o, jadą kolejne dwa, więc myślę, że sobie chłopaki tutaj poradzą bez problemu.
W ogóle bardzo rzadkie jest losowanie na te mapy bez, bez baboków. Tutaj bardzo, bardzo fajna bitwa. Nie, nie, nie trzeba y, myśleć, czy będzie na ciebie gówno spadać y, z nieba, czy nie. Możesz skupić się na tym, co jest najważniejsze, czyli nagranie. Kolega się udaje w stronę miasta, bo widzi, że tam ewidentnie jest y, przewaga drużyny przeciwnej. Tu próbuje coś przysnajpić, zaraz zobaczymy, jak tam celuje, ale nie ma na nic przestrzału, szuka przestrzału. Nie znalazł i jedzie dalej. Raczej tutaj po lewej stronie już żadne czołgi nie stoją, choć troszkę bym się bał tędy jechać, jakby był, ale nie ma już lighta żadnego, więc nie ma go też kto wykryć. E B R-y szybko padły jak i z jednej, tak i z drugiej strony. I kolega dojeżdża do miasta. Zobaczymy, gdzie się ustawi. Tego fragmentu rozgrywki jeszcze nie widziałem. Widziałem tylko początek, jak jedzie do miasta i co tu się będzie działo. O, o, oj, tutaj luwek wyjeżdża. Już patrzymy, jak kolega celuje, no ale w bok lówka przebić taką penetracją to nie problem. Drugi strzał. Jakaś misja została ukończona. Od czegoś tam, a od lówka odbiliśmy. Trzeci strzał, lówek zniszczony z gąseczką. No i kolega powoli podjeżdża do przodu. T trzydzieści tu jeszcze została. A M X, obiekt siedemset pięć, trochę czołgów jest. Tutaj kolega o, dobija A M X-a. Wybiera, wybiera większe pojazdy. Tam jest, odbił ładnie. Obiekt siedemset pięć. Nie ma go jak przebić, tylko krytyki wchodzą. Ale gold już załadowany. Może, może, może coś wejdzie. Nadal nie przebija. Ja bym celował troszkę wyżej. O, o, właśnie, tam było widać, teraz się schował. O, no, można było próbować. O, tak. No i teraz pięknie. Ładny strzał, czterysta pięćdziesiąt siedem. O, tutaj nie trafione, w ogóle gdzieś poleciał kalafior. Tu nie zdążył kolega przeładować, znowu krytyk. Bardzo dużo goldowych pestek zmarnowanych na ten czołg. Tutaj zmiana pozycji. Oj, to źle wygląda. O, i dostało się od... No, w bok wieży ładnie weszło. Skorpionik wykorzystał sytuację. Stał gdzieś z tyłu na snajpie. I też mu ładnie polosowało pięćset dwadzieścia cztery. No, kolega ma cztery i pół tysiąca damage'a, cztery fragi.
I leci dalej. Nie czeka, leci dalej. Ale gdzieś jakąś okrężną drogą. Tutaj próbuję gdzieś podjechać. W ogóle ładny wyjazd S T R V pod, pod czołgi. <laughs> Zagrane jak, jak typowym ciężkim. Tu się pokazał Skorpion, ale tak patrzę, nie ma na niego przestrzału. O, jest, jest, jest przestrzał. Celowanie, celowanie, uciekł. Uciekł, tam to już nie miało prawa wejść. Jakby weszło, to, to można by było zakla- zaklaskać. Nie wiadomo, gdzie jest jeszcze drugi Skorpion i S T R V. Standard zniszczony, T sześćdziesiąt jeden go zniszczyło, tam było wiadomo, że sobie chłopaki poradzą, choć troszkę im zeszło i zostało tylko T dziewięćdziesiąt pięć. Drugi Skorpion musi być gdzieś tam na przestrzale. Kolega może skorzysta z krzaczków. O! Oj, jest Skorpion odbite. Odbite z Golda od Skorpiona. Jeden strzał wszedł, tam koledzy jeszcze z tyłu pomagają. Drugi strzał nie był potrzebny, bo Somuła magazynek oczywiście wykończyła, wykończyła Skorpiona drużyny przeciwnej. Zostały dwa czołgi. W ogóle bardzo wyrównana bitwa. Rzadko się to <laughs> zdarza ostatnio w wocie, żeby był taki wynik. piętnaście dwanaście to jest naprawdę, powiem wam, że, że no niesamowite i bitwa trwa też dosyć długi czas. Tutaj kolega, o, będą się tak właśnie strzelać, ale tam obiekt pomaga. O, ładnie weszło jednemu i drugiemu. No i co? I co, będzie to koniec kolegi w bitwie? To jest koniec kolegi w bitwie. Mam nadzieję, że przynajmniej ją do końca obejrzał, żeby było wiadomo, co się stało. Można się przełączać między tymi? Nie można się przełączać między, między graczami, a ja nie mam nie mam swobodnej kamery w powtórkach. O! Przełączyło się. Kolega się przełączył, więc, więc my też możemy. No zobaczymy, jak to się skończy tutaj. T dziewięćdziesiąt pięć skończył Skorpiona. Też T dziewięćdziesiąt pięć bardzo fajny czołg, tylko że powolny. Ale nadrabia D P M-em, mm, Alfą. Ma Fear Factor jest naprawdę, naprawdę przepotężny. Sam, sam niedawno y, robiłem E trzy i T dziewięćdziesiąt pięć wspominam bardzo przyjemnie. Jeżeli pojechało się w dobre miejsce, to wynik można było zrobić naprawdę świetny. I co, S T R V będzie uciekał? Nie będzie uciekał. Obiekt dwa sześć trzy tam stoi. P K O. Jest bułeczka. No ciężko wykryć. S T R V, a ciężko wykryć.
Tutaj będzie dziewięćdziesiąt pięć zbierać, szczególnie że jest niżej, więc y, cały dół, całą górę mm, ca, mu widać. Można celować, nie wiem, czy S T R V się teraz wycofał, bo coś długo nie strzela. Bał się wykrycia. Być może tak. No tutaj już końcówka, obejrzenie tego troszkę powolne. O ile S T R V nie będzie uciekał, to jeszcze jakoś to będą mogli rozegrać, a jeżeli on ucieka, no to pozostaje mi tylko kapowanie bazy. dwa sześć trójka. Ona jedzie ba-, bardzo zachowawczo, no ma trzynaście procent H P, więc nie wiem, czy trzynaście procent to będzie na strzał dla S T R V. Pewnie tak. Pewnie tak. Ile ma obiekt dwa sześć trzy? Mógłbym podejrzeć. dwa tysiące? Może coś koło dwóch tysięcy hapsów. Więc trzynaście procent. Szybko licząc, no to jest dwieście coś, no to bez problemu na jeden strzał dla, dla S T R V. No tak, gdzie on się schował? Podjeżdżają chłopaki powoli. No i patrzmy, teraz ta bitwa <laughs> zrobiła się odrobinę nudna. Ale może wjechał na kapa. No będzie kapował, też bym to zrobił, no bo raczej bym nie jechał dalej. I, i nie szukał S T R V. S T R V do tyłu jeździ tyle co do przodu i, i to i, i w jedną i w drugą stronę dosyć szybko, bo czterdzieści pięć na godzinę. I kolega na obiekta teraz przełącza. Obiekt jest wykryty i S T R V jest niedaleko. Tylko z której strony mógł zostać wykryty, bo nie spodziewam się, że z lewej, bo aż takiego dobrego chyba kamo nie ma. Żeby T dziewięćdziesiąt pięć takiego bliska go nie wykryło, choć różnie to może być we wocie. Tutaj klikają, że może być z tyłu i jest z tyłu. No tu się udało obiektowi. T dziewięćdziesiąt pięć nie powinien zjeżdżać z kapa.
Oj, mógł atakować. Mógł atakować. No teraz sobie S T R V podjedzie, włączy sobie tryb stacjonarny. O, właśnie to robi. No tak. Tutaj strzał nietrafiony. Wjazd. No, nie było szans uciec. Prawdopodobnie już strzela z golda. Zaraz się pewnie przełączymy na T dziewięćdziesiąt pięć. czternaście sekund. Oho, kolega się przełączył na swój czołg. Jest T dziewięćdziesiąt pięć. czternaście sekund zostało. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I będzie dekap? Nie, nie ma dekapa. Nie ma dekapa. I tak oto bitwa jest wygrana. Bitwa trwająca trzynaście minut prawie. Bitwa trwająca prawie trzynaście bi-, minut. czternaście do czternastu. Baza skapowana. To jest teraz taka rzadkość w wocie, że no aż przyjemnie się oglądało mimo dosyć monotonnej końcówki. Choć sama końcóweczka już była bardziej dynamiczna, bo tu S T R V próbował jeszcze coś wywalczyć. Nie udało mu się. Kolega miał cztery fragi, pięć tysięcy trzysta dwadzieścia siedem damage'a. E, czy coś więcej, czy coś na ślepo weszło, zobaczymy, e, na screenach końcowych. Pyk i pyk. A screeny końcowe wyglądają następująco. Mamy odznakę mistrzowską, pięć tysięcy trzysta dwadzieścia siedem damage'a, cztery fragi, czyli to zostało dwa tysiące sto czterdzieści dwa po asyście, bardzo dużo, tysiąc dwieście odbite, top wynik, top wynik, choć T dziewięćdziesiąt pięć sobie też bardzo dobrze poradziło. Kolega w S T R V sto trzy B zrobił siedem tysięcy sto dwadzieścia sześć damage'a z przeciwnej drużyny, e, czyli jeszcze lepszy wynik. To są naprawdę dobre czołgi, e, można na nich, tak jak widać, bardzo duże wyniki robić. Expa niewiele podstawowego, tysiąc dziewięćdziesiąt osiem i to starczyło na M K, to aż jestem zdziwiony. No i co? Tylko tysiąc pięćset, e, damage'a z ponad trzystu metrów. Czyli to w ogóle nie była snajperska bitwa. Oczywiście na minusie, no bo dycha, nawet na koncie premium ciężko.
Żeby coś, coś, coś było na plus. Rzadko się zdarza. Może jakby kolega grał na, na, na jakichś dopałkach, no to wtedy tak. Tutaj e, pięćdziesiąt trzy tysiące straty amunicji. Nie było dużo grane z golda, więc ten, tego minusa też nie ma aż tak wiele. dwadzieścia tysięcy na prawdopodobnie rację. Tak mi się wydaje, że rację. No, to tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.